Cześć, z tej strony to ja. Cześć, z tej strony Mr. Connell i dzisiaj pokażę Wam, jak wpisywać kody w Gothic 3. No dobra, zaczynamy. Albo nie, nie, nie. Wróć. Nowa gra. Dobra. Czekajmy chwilę. Musimy chwilę poczekać, niech nam się Gothic włączy. A, póki się ładuje. Jeśli Wam się film podoba, lajkujcie, subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Jeśli będzie 500, co najmniej 500 łapek w górę, nagram więcej. Nagram nawet może i odcinki z Gothica 3. Jeśli chcecie, dawajcie łapki. Nic trudnego. No, zaraz się włączę. O, Montera. Muszę ją pokonać. Sorry za taki mały obraz, ale wiecie, gram na laptopie. O, zaraz będzie. Hello. What the? Aha, to.
Ta walka długo nie potrwa.
No uwaga. Ej, czekajcie. Tak, czekajcie. Odejdę trochę. Cholera, nagrywam na telefonie, nie mogę się stegować. To powinno starczyć. No i dobra, no to szybko wpisujemy marvin. O rany, to się przypomniałem. No i szybko wpisujemy Marvin. Marvin. Cholera. Marvin. Dobra, zrobię krótkie cięcie. Zrobię krótkie cięcie, oczywiście z głosem. No, tak jak nam się ukazało, teraz po cięciu, tak jak nam się ukazało, już mamy dostęp do kodu. No więc tak, wychodzimy, o rady boskie, aż tu doszli. Wychodzimy, dobra, naciskamy delte, czyli to coś przed jedynką. No i mamy konsolę. Ok, mamy konsolę.
Mamy konsolę. Tu jeśli mamy, to pierwszy kod jaki będzie to G V A L L 2000. Sorry za laga, bo tak będzie zawsze. Wy też będziecie tak mieć. No i teraz. Teraz takie. T A A L L 2 0 0 0 1 2 3. Ok. Dobra, wychodzimy. Daję. Ok, sorry za mały obraz. Ten, wyjdziemy już. No to już mamy, nie? Grobowce przodków 2000, mapa ruin 2000, mapa świata 2000, orkowe wykopaliska 2000. Cholera, mam lejka. O, i jak widzimy, mamy wszyściusieńkie broń. Tak, wszyściusieńkie, aż zrobię wam zbliżenie. Patrzcie się, ile jest tego. Patrzcie się, ile tego jest. Ile tego. Najbardziej wam polecam ten miecz, ten pierwszy. On jest błogosławiony. Siła 300, wymagany duży oręż i obrażenia od ostrza 160, mówię wam. 240, a nie. No i jak widzimy, siła tu, o, siła 2000, zdolność myśliwska 2000, prastara wiedza 2000, kowalstwo 2000, kradzież 2000, alchemia 2000, energia życiowa 2 na 2000 na 2000, wytrzymałość 2 na 2 i mana 2 na 2. Oczywiście 2 na 2 to znaczy, że 2000 na 2000. No i patrzcie, ochrona pancerza. Wszystko na 2000. Sorry. Mówię wam. A z łuków polecam wam ten. Ten wam polecam. Ten. Tu, ten, o, ten. Ten wam polecam. Jest najlepszy. Dobra. Ubiorę się teraz i pokażę wam. I polecam wam zbroję paladyna. Ok, jestem ubrany. Teraz dam hełm pierwszego paladyna. Cholera, gdzie to jest? Aha, tu. Hełm pierwszego paladyna. No, ubrałem. Dobra.
To, o, widzicie, mamy wszyściusieńkie teleportery, kamienie teleportacyjne. Wszyściusieńkie mamy. Dobra, tank. O, mamy wszystko. Surowy chrząst, tyle to. Jej. O, i tu. <clears throat> Mamy wszystko. <clears throat> Wszyściusieńko to jest możliwe. I oczywiście wszyściusieńkie skóry. Po 2000. Naprawdę, to jest dobre. Mówię wam. O co? Sztaba czystej tej. No to dobra, jeszcze się wezmę sobie miecza. Ej, ty, czemu nie mam hełmu? Miecz, hełm, ty hełm, tu, hełm. Hełm, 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 hełm. Co jeszcze? Aha, łuk. Okej, łuk. Ten co był. Chyba że możecie też z tych. Krusza murko, takie ta. Nie? Opa. I łuk. Łuk tu. Nie, nie chciałem poki. Chciałem to. A miecz ten. Tak. I patrzcie się, popatrzcie się. Ła. Ej, cholera, znowu te wskazówki włączę. O to. No, patrzcie się. Ja! O cholera, aha, czekajcie, jeszcze jest najlepszy, przydatny. To wam zbliżę, patrzcie. G, O, D. Nieśmiertelność. Poszło. No dobra, no to koniec odcinku, bo jak słyszeliście, mama mnie woła, żeby jeść. No to siemka.